Kurwa.
Dobra, kurwa, ale...
Hejo.
Ajeju.
Dzień dobry, jest moja co? Hejo.
He, e, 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 ja.
Ale chyba nie żyjesz, co?
Aaaa! Kurwa mać, wyjebałem splasza gdzieś w cipę.
Rozjebany debil.
Ej! Ej! Ej!
Zony, kocham cię, ty kurwo jebana.
Ej!
Ty kurwo!
Kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ja pierdolę! No co? Kurwa, ale gówno! Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Biorę to, nabieram łyżką po prostu, bo nie chcę sobie nabrudzić.
Tak, czysta wódeczka jest zdecydowanie lepsza.
Cztery łyż, łyżki tego musu.
Walisz szota, zapijasz.
Ram pam pam pam, rim pim pam. Jeszcze wchodzimy do tego malo.
Na szybko trzy takie machniesz, już zaczyna się fajnie robić.
Ile to jest mililitrów ten taki duży?
A te drinki to pijesz i tylko chodzisz szczać i kurwa nic ci w banie nie wali.
czterdzieści, dałem dwa razy, czyli osiemdziesiąt, osiemdziesiąt mililitrów. No i oczywiście specjalny tego wydarzenia.
Ale to oczywiście jeśli jesteś pełnoletni, widzu, bo jeśli nie jesteś
A jak to smakuje? Nigdy nie piłam.
Białko.
pełnoletni, to nie, nie wolno pić alkoholu.
A, a wiesz, jak wygląda białko w jajku?
No.
No to to jest to samo.
Ja sam dopiero rok temu pierwsze, pierwsze piwko wypiłem.
Serio? Mój jedyny wyczyn, wyczyn, jeżeli chodzi o drinki, to woda i cola. <laughs> Tutaj jednak mamy trochę inną. Trochę
Szybki Filipo? Naprawdę jest mega szybki.
Cztery.
Ale Fiszek wyleciał. Ale po... Oj. O! No niestety Fiszek. <laughs>
Żebyś obejrzał fajny teledysk koreański, ale teraz jesteś walony na suche warflaku albo przywozisz bursztyny. Chyba że obejrzysz Stray Kids Got Many. P Z D R pięć złotych.
Wiesz co, powiem ci tak, obejrzałbym, ale za to, że mnie obraziłeś, mam to teraz w piździe. Także jak się z tym czujesz, powiedz mi?
<laughs> Że kurwa poleciał dalej.
Pod narty, to teraz spróbujmy te. Trzy, dwa, jeden. O kurde!
Co kurwa?
O, jak to poleciało! Nie wiem, czy to zasługa wiatru, czy to faktycznie tak lata, ale zwróćcie uwagę, że kiedy rzucam, to trochę jeszcze podkręcam te kartki. Spróbujmy jeszcze raz. Ło, jak to leci! No teraz zawiało trochę z powrotem do nas.
No teraz trochę sraka.
No i teraz trzecia, uwaga, uwaga! O!
No co ty
No, no.
I włosy się całe poprostowały.
gadasz?
Ja zaraz mam była
Czekaj.
Nie, ty wyglądasz jak po prostu taka popstar teraz.
inną osobą.
Zajebiście.
Ładnie?
Pięknie. Mega. Pięknie.
Dzięki.
Mega.
Nie no, wygląda jak jakiś robot, ty.
Ale wyobraźcie sobie, że trzy minuty... Dzięki.
<laughs> Włosy takie wielkie i te dzwony.
Mega, mega.
Ale wyobraźcie sobie, że trzy minuty, dosłownie trzy minuty po wyjściu z tego salonu, lunęło deszczem, burzą, my z Davidem.
No. Zaczęło padać, nie?
No i gdzie ta, gdzie ta, ta?
Ale była taka Ale na, masz polokowane, jak to wygląda?
Max Myself.